Mordziaty, jak mieszkasz w Polsce, najprawdopodobniej lubisz brać udział w konkursach oraz jakichś darmowych nagrodach. Dlatego też Diablo przychodzi z inicjatywą i robi konkurs, gdzie można wygrać dużo świetnych nagród, a na przykład swój wymarzony fotel. No to trzeba chyba w to wejść. Wejdźmy. No jak się zarejestrujesz, widzisz po prostu, że są trzy etapy. Pamiętajcie, że trzeba się śpieszyć, bo konkurs trwa tylko do końca czerwca. Już oczywiście wtedy są wyniki. E, także po prostu macie tutaj nagrody pokazane, macie moje zadania, które trzeba robić, no i po prostu wykonujecie zadania i macie szansę wygrać fotel o dosyć sporej wartości, tak szczerze, i dosyć dobry, bo sam mam go już powyżej półtora roku. Siema, w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy tą oto piękną grę i napiszcie hashtag zarobek, a wam przypnę serduszko do tego komentarza, bo teraz przypinałem ostatnio pod chyba pięcioma ostatnimi filmami, także serduszko na pewno dostaniesz po jakimś czasie. Wbijajcie na Instagrama, bo tam jest pięć aktywnych konkursów, albo cztery, bo już mógł się jeden skończyć, także zapraszam do brania udziału. No i oczywiście lajka i suba też możecie zostawić. Belki, jak widzicie, po ostatniej akcji są wszystkie zniesione, nie zostawiłem ani jednej. Kwestia tego, że dzisiaj zarabiamy bardzo, ale to bardzo duże pieniądze, tak mi się przynajmniej wydaje. E, mamy środę siódmego sierpnia i mamy osiemset dwadzieścia trzy tylko i wyłącznie euro. Czyli to niedużo, tak w skrócie mówiąc. E, mamy rzepak do sprzedania, mamy pszenicę do sprzedania. E, tutaj widzę, że mamy jeszcze w jakimś, e, tu mamy akurat nasiona. Ale zobaczmy, jak wygląda sprawa jeszcze z pomidorami na start. E, czy one już tam urosły, czy jeszcze nie. No jak widzimy, one dalej rosną. Ciekawe, jak tam woda, ale chyba ostatnio było dobrze. Zobaczymy, co mamy na przyczepie tutaj naładowane, bo chyba belki chciałem też zbierać. Także mi się zdaje, że na początek, tak, nic nie mamy. Czyli na początek po prostu najlepszą opcją będzie ruszyć po prostu chyba z rzepakiem. E, robisz się lekko głodny. Dobra, nas naładujemy sobie przyczepę, ja sobie coś zjem i będziemy mogli e, wtedy jeszcze bardziej ruszać. Czekajcie, tutaj mamy akurat e, ten wysyp z tego naszego silosa. To sobie weźmy tutaj Enter, dobra. No i mamy rzepak. Ile nam się tego nasypie rzepaku? Zobaczymy, ile w ogóle taka jedna przyczepa kosztuje, bo mieliśmy... O kurde! E, to nie, nie jest aż tak, wiecie, ale powiem wam, że na przyczepę o tako względem rozłożenia tego wszystkiego, no to jest naprawdę nieźle, e, bo ostatnio, jak wiecie, sprawdzaliśmy przecież sobie z kombajnu, to tak średnio sypie na tą przyczepę, a oto, jak widzicie, już tak ładniej. E, dobra, market rolniczy, co tutaj możemy sprzedawać? Rzepak jest po sześćset trzydzieści pięć euro. E, także tam będziemy sobie jeździć, bo tutaj żadnego innego marketu, e, rolniczego, żeby sprzedawać oczywiście zboże, czy tam rzepak, czy cokolwiek, po prostu nie widziałem. Gdzieś mamy jeszcze sklep, z tego co pamiętam, ale to dopiero później. Najpierw zajmijmy się tym marketem. No tak, jest tylko i wyłącznie jeden market, e, także tam tylko i wyłącznie możemy sobie sprzedawać nasze materiały. E, on jest gdzieś tam, musimy sobie wyjechać tędy pod górę.
Ja sobie wezmę kamerę numer jeden e, i po prostu będziemy sobie grali z pierwszej perspektywy. Nie wiem, czy ten odcinek przypadkiem, widzowie, nie będzie dzisiaj troszeczkę dłuższy, e, ze względu na to, że na pewno też i będą cięcia, bo też będę grał i poza sobie gdzieś tam nagrywką, że tak powiem. Ze względu na to, że tutaj zanim dojedziemy te dwanaście na godzinę, jak będziemy jeździć, no trochę nam zejdzie. Tutaj wyjdzie no takie o przyczepy, no to najprawdopodobniej dwie przyczepy rzepaku, te pełne przyczepy też i pewnie e, też i pszenicy. No i później jeszcze właśnie zestawik u jubilera, czy to jak to się nazywa, ogólnie w sklepie będziemy sprzedawać te rzeczy, co znaleźliśmy w tych skrzynkach. E, kwestia tego właśnie odnośnie tej przyczepy. Ona wygląda dużo bardziej napełniona e, niż właśnie z tego, jak sypaliśmy z kombajnu, bo z kombajnu sypia-, sypaliśmy, no to było takie naprawdę malutko to się wydawało, a tutaj jak nasypaliśmy nagle z silosa, to ona aż praktycznie wygląda na przeładowaną, także e, też ciekawa sprawa. Nie wiem, ile tutaj jest dokładnie na tej przyczepie, ale jeżeli coś zarobimy, no to ja będę sobie też i misję, misję robił, także może dwa odcinki od razu sobie nagram e, z rzędu i będziemy coś kombinować z jakimś może albo nowym nabytkiem, bo jeszcze nie wiem, jakie maszyny tutaj podostaję, bo jak na razie no chyba wszystkie mamy e, i będziemy najprawdopodobniej inwestowali sobie w kury na tej serii. Zobaczymy po prostu, czy to opłacalne, do którego punktu ja mam jechać. Ja mam jechać do punktu e, oznaczonego gwiazdką, czyli on jest dosyć blisko, czyli na szczęście nie mamy aż tak e, dalekich podróży. Nie wiem, tędy jechać, czy jadę na razie asfaltówką i tutaj być może jest jakaś droga. E, tak, będzie tutaj droga już w prawo, czyli w sumie nie aż tak daleko mamy z gospodarstwa. Pewnie też to jest tak zaplanowane, żeby na przykład e, długo nie jeździć, ale na przykład większy ciągnik jakieśmy kupili. Ale też chcecie, wie, wiecie, chcę najpierw wyremontować te maszyny. E, wiem, że się da, także tutaj sobie zrobimy remonty, zobaczymy, czy je się da w ogóle sprzedawać. Ale wszystko po kolei. Seria może dwa razy w tygodniu nawet będzie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz macie w niedzielę odcinek, jutro znowu ocenianie modów, tu widzę, ktoś biega. Jutro najprawdopodobniej będzie, widzowie, live'ik od... No gdzieś tak o piętnastej film standardowo i od godziny siedemnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści będzie live trzygodzinny. E, I właśnie gdzieś tak takie live'y chcę robić, albo od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. No w każdym razie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy już praktycznie na skupie. I teraz jak tu się podjeżdża, żeby to wszystko ładnie wysypać? Mm. Nie wiem, pojedźmy sobie w prawo na razie, ale ja tutaj nie widzę... O, może tu? Nie, bo tu jest ogrodzenie. Musimy jechać chyba za, za te silosy. Tutaj chyba też i belki można sprzedawać z tego, co widzę. Ej, czekajcie. Tutaj belki też się da sprzedawać? Łubin, soja, groch, rzepa, kukurydza, pszenica. W tym miejscu sprzedać swoje produkty, zboże i bele słomy. No spoko, tylko tyle, że dlaczego tutaj na przykład nie ma pokazane, ile właśnie taka belka kosztuje, no nie? A, tu jest, dobra, tu już widzę, że mamy syp. I teraz ciekawostka, mieliśmy od osiemset dwadzieścia trzy chyba, jeżeli pamiętam dobrze, jeszcze sprawdźmy dla pewności.
Unieść przyczepę, dobra. E, ale jeszcze dla pewności sprawdzimy. osiemset dwadzieścia trzy, czyli za jedną przyczepę dostajemy mniej więcej. No nawet spoko jest, wiecie? Dwa, dwa sześćset dostaliśmy praktycznie za jedną przyczepę. No za te trzy tysiące, e, już można mniej więcej coś robić. No za taką przyczepę wiadomo, pszenicę to dużo mniej dostaniemy. Ale nie ma jakiejś tragedii. Nie wiem, czy tą pszenicę zostawiać dla kur, czy to jakąś paszę się po prostu kupuje, czy jak to wygląda w tej grze. E, na razie wszystko posprzedajemy, żeby mieć po prostu kasę na dalsze inwestycje. Ciekawi mnie też kasa z tych pomidorów, bo jak na razie one jeszcze nie urosły, także ich kwestia rośnięcia jest naprawdę dosyć długa. Czy może lepiej w pole zainwestować, żeby mieć jeszcze więcej, e, gdzieś tam zboża, rzepaku, bo jak na razie te belki, powiem wam, że to tak średnio opłacalne. Chyba najlepiej po prostu iść sobie, e, w rzepak, no i z tego po prostu ciągnąć, e, jak największe zyski, no nie? Tak mi się po prostu wydaje. Też nie wiem, jakie są kwoty za takie pola, na przykład pewnie też, e, są w dużej mierze zależne od wielkości pola. Ale to są kwestie na pewno przyszłych odcinków, e, a nie tego, żeby to wszystko ogarniać. Gospodarstwo blisko, skup blisko. Nie wiem, tu gdzieś młody mówił właśnie o tym sklepie, e, że można sprzedawać tutaj rzeczy. Będziemy musieli też to po prostu na mapie znaleźć, e, i gdzieś tam sobie to poogarniać. Jak to mniej więcej wygląda? Tam nie wiem, czy mi tam przyczepa jakaś większa nie stała, wiecie? To jest chyba jakieś większe gospodarstwo, może tu można większą przyczepę zdobyć też. Ciekawe, może tu po prostu wszystko z misji można zdobywać, a nie trzeba kupować, chyba że komuś się misji nie chce robić. No zobaczymy, zobaczymy w każdym bądź razie później. Ja jadę się załadować i widzimy się zaraz. No ja już mam kolejną przyczepę załadowaną, jak widzicie. W ogóle ta animacja ładunku, e, w porównaniu do farminga jest całkowicie inna. No patrzcie, jak to wygląda teraz. W ogóle na sam jeden czubek po prostu nasypało się tak mega dużo, e, a gdzieś tam reszta tej przyczepy jest, e, po prostu nie, nie dosięga nawet poziomu burt. E, także tak se to wygląda, że tak akurat się to naładowało. No i zostało nam jeszcze tysiąc sto chyba rzepaku, także to wyjdzie z tej tony liczyć jakieś sześćset jeszcze może dodatkowe. Chyba na razie nie będę tego sprzedawał, tylko po prostu sobie pszenicę pojedziemy sprzedać. E, tam pszenica jest oczywiście w mniejszej cenie, także za dużo też pewnie nie zarobimy. Ale zobaczymy, jak to wygląda. Też poszukamy tego sklepu zaraz. Tylko sobie tutaj rozładuję i zaczniemy szukać od razu tego sklepu, żeby sobie, e, mieć ogarnięte, ile mniej więcej jesteśmy w stanie zarobić za to, e, plus za to i rozejrzeć się właśnie za jakimiś nowymi maszynami. Tutaj chyba sklepów z maszynami jest dwa albo nawet i trzy, jeżeli dobrze pamiętam. Także nawet gdzieś tam wybór jakiś na pewno jest. E, czy jakieś drogie rzeczy, czy jakieś tanie, to nie wiem. Ile trzeba mieć pieniędzy na to, e, też kompletnie nie wiem. Ale chyba też myślałem właśnie, żeby znaleźć psa i kota w końcu tutaj.
Dobra. R. Ile teraz zrobimy? Z trzy tysiące czterysta chyba szliśmy. Ale te pieniądze zapierdzielają w tej grze. Powiem wam, że szybko to leci. sześć tysięcy już mamy. Dobra kwota nawet. I teraz tak. Poszukajmy sobie tego sklepu. Gdzie możemy dworzec kolejowy. Okej, tu gdzieś młody mówił, że to jest blisko nas jest właśnie sklep. Porozmawiaj przy drodze. Do ciebie chcę, porozmawiaj z nim. Okej, no to później porozmawiamy. Uda się, aby z niego skorzystać. To nie chcę. Żniwiarka, to są akurat maszyny. Stara maszyna header do kukurydzy, aha, bo tego nie wziąłem. Tutaj mamy sklep z pojazdami, tu sprzedawane są pojazdy. No dobra, tu mamy wszędzie pojazdy, jakieś tam duperele, a to? Dodatkowy silos, skład, tu możesz kupić materiały budowlane. Okej, to też się nam przyda. Sklep z pojazdami, tu też, co to mamy? Miejsce, rynek. Możesz tutaj spotkać różnych ludzi, handluj, pytaj o pracę. O! To się akurat może nam przydać, widzowie. E, a tutaj co mamy dodatkowe? E, zupa dyniowa. Okej. Czyli tutaj możemy tylko handlować? Tam na górze nic takiego nie widziałem, a tu? W sumie to jest akurat też nic ciekawego, czyli tylko jedno miejsce mamy. To nie jest sklep, tylko to jest miejsce, e, w którym możemy handlować. Także zobaczymy, jak no pojedziemy, jak to będzie to wyglądało ogólnie. E, kwoty za te, te pierścionki, co znaleźliśmy w tych skrzynkach. E, bo nie wiem, czy jeden coś zostawi tutaj, z tego co wiem, tutaj chyba żonę można mieć e, w tej grze, także może ten jeden pierścionek jest do czegoś potrzebny, bo później nie wiem, gdzie ja znajdę na przykład inny. E, także może jeden sobie tak z ciekawości zostawimy, bo nie wiem, jak tutaj to wygląda, żeby tą żonę zdobyć. No, ale jakoś będziemy to kombinować po prostu. Ale najpierw pies i kot. I jakieś większe maszyny, nie wiem, przyczepa może większa, żeby szybciej to wszystko wozić, żeby się więcej, albo w ogóle kombajn nowszy kupić. Bo powiem wam, że te żniwa tym ogratem naszym tak średnio wyglądają. Jak będziemy mieli coś większego, no to na pewno to będzie gdzieś tam w pewnym stopniu przydatne. Weźmiemy teraz, wiecie jak to zrobimy? Zrobimy tak, że pojedziemy sprzedać jedną przyczepę pszenicy. No, tak to zrobimy i pojedziemy potem sprzedać właśnie te nasze fanty, które znaleźliśmy, tak samo jak mamy dwie wędki, no to jedną też wystarczy sprzedać, no bo po co nam na przykład dwie. I ruszymy po jakieś materiały budowlane, ale nie budowlane w sensie, że dom, czy na przykład, nie wiem, stodoła, no, nowe jakieś, nie wiem, blachy, czy coś takiego. Tylko po prostu sobie ogarniemy jakieś rzeczy, na przykładowo remont przyczepy, remont ciągnika, no i remont wszystkich maszyn, bo wiem, że ciągnik na pewno się da wyremontować, ale Jak wygląda sprawa z remontem, czy przyczepy na przykład z tego drewna, czy możemy drewno odnowić, czy na przykład, nie wiem, możemy tą przyczepę pokryć blachem, blachą, e, czy jakośkolwiek inaczej, to nie wiem. Nie wiem, czy na przykład te samochody też się tak zatrzymują. No, teraz ruszył, a teraz znowu się zatrzymał. Tamten tak samo. Albo się coś zbagowało, albo nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Akurat teraz będziemy robić się głodny, mamy informację, dobra. Nie wiem, czy też są okresy jakieś tutaj, żeby po prostu te pola były obrobione, bo nie wiem, jeśli na przykład ja bym chciał sobie tą miedzę przeorać, to chyba pól nie wolno łączyć. Znaczy nie wolno, pewnie się nie da tych pól łączyć, ale jeżeli sobie zasieję przykładowo na tym kawałeczku rzepak i e, na drugim kawałku zaraz tak blisko też rzepak, no to chyba to będzie najlepsza decyzja, bo nie ma sensu iść w pszenicę czy cokolwiek innego. Zobaczymy, co jeszcze jest bardziej opłacalnego, na przykład kukurydzę też mogę sobie w każdej chwili e, zasiać. Tutaj mamy syp już, o. Dobra, mamy Enter e, i pasowałoby nam zobaczyć, tak jak właśnie mówiłem przed chwilą, e, jak wygląda sprawa z najdroższym zbożem, jakie tutaj jest dostępne w ogóle. E, sz... Groch osiemset siedemdziesiąt trzy. Tylko kwestia tego, że jak się groch zbiera, no nie? Czy to, czy to trzeba mieć jakąś maszynę do zbierania grochu, czy nie trzeba mieć maszyny, bo jeżeli nie trzeba, wystarczy groch zbierać tym zwykłym kombajnem, to kupujemy zaraz nasiona grochu, a jeszcze pamiętajcie, że trzeba kupić nasiona rzepaku. Mamy nasiona pszenicy, ale nasiona rzepaku są bardziej po prostu wydajne i żeby ten rzepak sobie po prostu mieć. Zrobimy jeden sezon tak z ciekawości, bo te belki... W ogóle nie wiem, tu chyba jest jakaś przyczepa transportowa po prostu do belek. Ja muszę poczytać komentarze jeszcze pod poprzednim odcinkiem, bo akurat nie widziałem od komentarzy, wiecie, czy jest jakaś właśnie przyczepa do belek, czy jak to po prostu inaczej można zbierać. Z tego ostatniego odcinka, gdzie prasowaliśmy i nowa prasa była. W sumie pierwsza prasa, jaką mieliśmy, a nie nowa. Także ja sobie to poczytam i zaraz będę po prostu wiedział więcej. No ja już jestem praktycznie przy skupie, jak widzicie, i musimy sobie zobaczyć teraz, ile dostaniemy z tego właśnie pszenicy. Tam jest po trzysta coś, jeżeli dobrze pamiętam, pszenica za tonę. E, także zaraz będziemy mieli to obczajone. Myślę, że około tam ośmiu tysięcy, chociaż chyba już mamy osiem tysięcy, czy nie? Nie no, chyba sześć, nie wiem. Zaraz zobaczymy, ile mamy. Tak dokładnie. No, mamy sześć tysięcy, czyli myślę, że jak tam dwójkę zarobimy, no to będzie nawet, to będzie dobrze. Właśnie z tego, dobra, unieść przyczepę. Widzicie, tu już te pieniądze dosyć wolniej lecą, e, a szybciej po prostu pszenica ubywa. No... dwa tysiące nie zarobiliśmy, ale powiem wam, że jakiejś tragedii nie ma i ja na pewno e, narzekać z tego powodu no nie zamierzam, bo i tak w sumie jest dobrze. Żniwa nas nie kosztowały praktycznie nic, bo na to pole nie musiałem nawozić, e, nic kompletnie nie musiałem robić. Ciekawe, czy to jest opryskiwacz albo nawóz. Znaczy rozsiewacz nawozu, no nie? Bo tego też, tego też w sumie nie mam. Ja się tak zastanawiam, to ja tutaj mogę bardzo dużo maszyn nie mieć. Powiem wam.
Trzeba to wszystko przemyśleć, jak, jak w to grać, żeby to było najbardziej optymalnie. I kiedy, widzowie, kiedy ja będę miał te pomidory, bo już parę odcinków temu to zasialiśmy, zasadziliśmy w sumie te pomidory, a w-, dalej się nic po prostu nie dzieje, ani, ani jednego nie widać. One oczywiście rosną, bo te fazy się zmieniają wzrostu, ale to nadal jest mało. Patrzcie, to, to zboże jest chyba jakieś... A, bo to jest kukurydza chyba. Tak, to jest kukurydza, to jest właśnie zboże zwykłe, dlatego ono się jakoś tak dziwnie mieniło najprawdopodobniej. I tak to jest. Ile mamy jeszcze tutaj w statystykach farmy? dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Czyli nie wiem, czy się pszenicę bardziej opłaca teraz pojechać sprzedać, czy po prostu wziąć te tysiąc rzepaku, bo i tak to najprawdopodobniej, e, na jedne pieniądze się wyjdzie, bo to jest dwukrotność. No to na jedne pieniądze się wychodzi, to może po prostu ten rzepak sprzedać do końca, czy sobie zostawić go na czarną godzinę, może te ceny się zmieniają też z dnia na dzień. Tego też nie przeanalizowałem. <laughs> I zaraz wsiadamy, widzowie, w samochód i lecimy na ten, ten plac, gdzie można handlować. Taka ciekawostka, jeżeli chodzi o kupno pola, bo na tym się zastanawialiśmy. Akurat jechałem przez pole i kliknąłem randomowe pole. Obszar pola jeden przecinek dwadzieścia sześć hektara blisko gospodarstwa, ale tam są poprzednio troszeczkę mniejsze i, e, jeszcze bliżej. I możemy kupić za siedemnaście tysięcy albo kupić za osiem tysięcy przykładowo, no prawie dziewięć i wydać na to punkty społeczne, czyli mamy po prostu zniżki z tego tytułu, że mamy punkty społeczne. Czyli najlepszą opcją będzie nazbierać tych punktów społecznych jak najwięcej, robiąc misję, pomagając sąsiadom. Także ja się zaraz za to zabieram, jak ten film po prostu będzie się renderował. Yy, I najprawdopodobniej będziemy inwestowali, widzowie, w nowe pole. Łoj, tutaj jak tędy przejechać? Nie, żebym się tylko nie zawiesił, bo już kiedyś miałem tak, że musiałem aż... Off, całe szczęście. Ło, czemu to tak ścina? Chwilowo. Ale, ale wjechałem. Zamiast jechać asfaltówką, to jadę przez jakieś, nie wiem, trawy i przez jakieś wszystko, no nie? Nie ma płotu, nie ma. W ogóle dokąd ja mogę samochodem tam zajechać? Kurde. Ale na tej kamerze się źle jeździ. E, jesteśmy tutaj w mieście. Tu gdzieś możemy handlować. Sobie w ogóle wyjadę. Aha, tutaj nie wyjadę. Okej. E, to fa- fajnie mnie wywaliło, że wywaliło mnie po prostu do jakiegoś budynku randomowego i nie mogłem wyjść, bo były niewidzialne ściany. E, musimy sobie zaznaczyć idealnie miejsce, w którym możemy po prostu handlować. E, tutaj jest miejsce relaksu, rynek, dobra. Możesz tutaj spotkać. Aha, rynek jest tam, dobra. Ładnie to wygląda, tu jest jakaś w ogóle babka. Hu, hu. Ale musimy pójść, gdzie to jest? To jest ten cały rynek? Nie, no tu jest trzydzieści.
Ale ja tu wejść do środka nie mogę, czyli tutaj mogę sobie tylko handlować. O!
Hello there.
Oh, it's you again.
To znowu ty. Masz dla mnie jakąś rolniczą, szukam pracy, jest coś, co mógłbym zrobić.
I'm looking for work. Got anything for me?
No, not at the moment.
Nie ma tu żadnej opcji handlowanie?
Thanks. See you around.
No nie wiem.
Hello.
Kelvin, Calvin Klein, widzowie.
Morning.
Szukam pracy, masz dla mnie jakąś rolniczą, nie wyglądasz lepiej.
I'm looking for work.
Nie będę pytał.
Got anything for me?
No, not at the moment.
Nic, nic, zero.
Thanks.
Dzięki, do zobaczenia, dobra. To z kim ja mam tu handlować niby? A ty?
Care to talk?
Good morning.
O, pohandlujemy, patrzcie.
Care to trade?
Absolutely.
Absolutnie, czego? Chciał absolutnie. Pa, to mi normalnie dolicza. Ło, już zarobiłem sporo. A co od niej mogę kupić? Żywienie plus piętnaście, plus dwadzieścia osiem. Jabłek to ja mam sporo. Eee, co to jest o to? Buteleczka perfum. Jedną sobie zostawię. To przycinarka aż tyle kosztuje? Wędki też nie są takie tanie, dobra. No mleko to może sobie zostawię, to też sprzedajmy wszystkie pierścionki, akurat te. E, grzyby, no to tam nie wiem po co mi to. Mleko też widzę, że można sobie fajnie sprzedawać. A to co to jest? To jest akurat, powiem wam, że kwestia tego, że tyle nam wystarczy chyba, wiecie? I co, już tyle mamy? Mamy, doliczyło nam to? dziesięć koła mamy aż. A może w niej trzeba w czymś jeszcze pomóc, kurde.
Hi there.
Oh, it's you again.
Czy wszystko sprzedaliśmy? To zajebista sprawa. Znasz najnowsze wiadomości, czy mogę ci w czymś pomóc?
Is there something I can help you with?
Na przykład, o, spytajmy.
No, not at the moment.
Nie, w tej chwili nie. Dobra, jak nie, to nie. Okej. Życzę powodzenia na razie.
Good luck. See you around.
Czyli tu już nie będziemy szukać osób, bo po prostu jest to bezsensowne. E, zarobiliśmy, powiem wam, że dzisiaj prawie dziesięć tysięcy. To jest bardzo dobrze jak na tą grę. A nawet wyśmienicie. E, także ja nie wiem, co zrobię jeszcze z tymi pieniędzmi. Tu jeszcze może trochę pochodzę. E, coś tam popytam kogoś. A w dzisiejszym odcinku to było tak naprawdę wow, na tyle.
Always late, never on time.
Bo jeszcze tam zarobimy, myślę, że około e, trzynastu tysięcy zarobimy, jak sprzedamy jeszcze rzepak e, plus właśnie pszenicę. I po prostu coś w kolejnym odcinku będziemy inwestować. Ja się z wami żegnam i na razie.